Nie kupuj zimowych, mówili. Nie będzie śniegu, mówili. Cześć, witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku kanału Na Luzie. Dzisiaj taki króciutki odcinek z racji otaczającej nas aury. Jestem takim dosyć, powiedzmy, zimowo przystosowanym samochodem, czyli dobry rekwizyt do pokazania Wam dzisiejszego tematu odcinka. A jest nim coś takiego jak ślizganie się przedniej osi w momencie skręcania po śliskiej nawierzchni na zablokowanych przednich kołach. Z tego, co zauważyłem, jeżdżąc dzisiaj po mieście, wiele osób o tym nie wie. Wsiądę może do samochodu. Po pierwsze, nie będzie mi padało na łysą glacę, a po drugie, będę w stanie Wam to, mam nadzieję, zaprezentować. Jeżeli mamy skręcone koła i gdzieś nie wyrabiamy zakrętu, bo przód nam wyjeżdża do przodu. W samochodach, no właśnie, bo nie powiedziałem tego na początku odcinka, ale dotyczy to samochodów z napędem na 4 koła i na tylną oś. I teraz tak, jeżeli mamy skręcone koła i wciskamy hamulec do takiego momentu, gdzie zaczyna nam działać ABS albo koła się blokują, to tylna oś cały czas nam pcha. Z tyłu mamy zawsze troszeczkę słabsze hamulce niż z przodu. I teraz tak, jeżeli wciskacie hamulec z nie za dużą siłą, która już na śliskiej nawierzchni daje Wam zablokować przednią oś, przednie skręcone koła najczęściej, to tylna oś, pamiętajcie o tym, cały czas Was pcha. Mówimy jeszcze raz, przypomnę, o samochodach z napędem na tylną oś i na 4 koła. I teraz rzecz, o której albo nie wiecie, albo zapominacie o niej, bo w ferworze walki gdzieś jakiegoś poczucia stresu w momencie, kiedy samochód nie do końca nas słucha, zapominacie wcisnąć ten hamulec dużo mocniej. Wtedy, poza tym, że zablokujemy przednie koła, pozwolimy zablokować też i tylne. Widzimy, że się ślizgnęły przednie koła, a tylne nie. Nawet po śladach udało się to zademonstrować. Widzicie? Nie nacisnąłem hamulca do samego końca i stało się to, co się stało. I teraz właśnie może śladami spróbuję Wam to zademonstrować. O, to taki pomysł się pojawił teraz. Dobrze. Zrobimy może perspektywę. O. I teraz tak.
Wcisnę hamulec na granicy działania ABS-u i troszeczkę bardziej. Zablokowało mi przednie koła, celowo skręciłem kierownicą i teraz zobaczmy, co się wydarzyło ze śladami. Są pod przednią osią, a pod tylną nie. I teraz zrobię ten sam test. Cofniemy, żeby były świeże ślady. No dobrze. Kawałeczek do przodu i hamulec w opór, żeby zablokowało nam wszystkie koła. Ja poczułem, że samochód wyraźnie szybciej się zatrzymał i widzimy już tutaj wyślizgane pod tylną osią. Tutaj nie do końca będziemy mieli odniesienie identycznie, jak to działa i nie będą identyczne ślady ze względu na to, że z przodu mamy silnik. Jeżeli się dobrze przyjrzycie śladom, to zauważycie, o co mi chodzi. W każdym razie, co Wam chcę przekazać? Jeżeli jest sytuacja kryzysowa na zasadzie skręcam, hamuję, a samochód przy małej prędkości nie słucha mnie i cały czas mi wyjeżdża, mimo tego, że mam zablokowane koła. Nie może się dziać tak, że tylna oś napędza Wam tą zablokowaną przednią i dzieją się niestworzone rzeczy. Pamiętajcie po prostu o tym bardzo prostym, o tej bardzo prostej zasadzie, żeby wcisnąć hamulec bardziej. Jeżeli jeszcze w tym roku macie troszeczkę do czynienia ze śniegiem, to sobie to przetestujcie na spokojnie, gdzieś na pustej drodze czy placu, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Warto dodać, że sytuacja ta będzie Was najczęściej spotykać z automatyczną skrzynią biegów w samochodzie. Natomiast jeżeli chodzi o skrzynię manualną, to polecam tutaj wciśnięcie po prostu sprzęgła, o czym też możecie nie do końca pamiętać. Mam nadzieję, że pomogłem Wam rozwiązać jakąś zagwozdkę, która Was nurtowała. Zapraszam do obejrzenia następnych odcinków, które już niedługo. I przypominam o śledzeniu Instagrama, gdzie prowadzę dla Was daily vloga.
Link do Instagrama macie w opisie filmu.
Tam dowiadujecie się dużo szybciej, jakie odcinki dla Was przewiduję. Jest tam również nowy, bardzo ciekawy wątek. I do zobaczenia w coraz większym gronie. Cześć!